Cześć, dzisiaj opowiem Ci, dlaczego nie mam Netflixa i dlaczego Ty też nie powinieneś. Netflix to jedna z najpopularniejszych platform streamingowych, która oferuje swoim użytkownikom szeroką gametę różnych filmów i seriali. Dlaczego więc z niego nie korzystam? Po pierwsze i najważniejsze, bo po prostu na tym oszczędzam. Nie mam konta na żadnym z serwisów typu Amazon Prime Video czy Disney+, więc nie muszę za nic płacić. Poza tym, uważam, że moja wyobraźnia jest na tak wyrafinowanym poziomie, że w ogóle przestałem oglądać filmy. Nawet Netflixowe perełki jak Arcane czy Wednesday nie robią na mnie żadnego wrażenia. Wspomnieć również należy, że sam Netflix nie szanuje swoich widzów. Pamiętacie na przykład, co zrobił z marką Wiedźmina w drugim sezonie? Albo to, co odjebał w Rodowodzie Krwi?
Where are you going?
To find the nearest brothel.
Już nie będę wspominał, że często wspominana wytwórnia ma głęboko w dupie fakty historyczne. Reasumując, powiem wam tylko tyle, że Netflix w ciągu ostatnich 4 lat się zeszmacił. Już dawno zszedł na psy w imię poprawności politycznej, równości i tolerancji, przez co stał się nieoglądalny. Wiem, że kuriozalnie to zabrzmi, ale mam nadzieję, że w niedługim czasie szybko zbankrutuje. Czego mu serdecznie życzę. Do następnego, moi drodzy.